W naszym żargonie to się mówi tak, jak nie można wygrać, to trzeba umieć zremisować. W pierwszej połowie byliśmy o krok od zdobycia bramki. Lech też, no ale ja myślę, że tutaj obie drużyny raczej ten mecz zagrały bardzo taktycznie, dużo walki było, szczególnie tej walki w środkowej strefie boiska. Mogę powiedzieć też, że niektórzy zawodnicy Lecha Poznań po prostu no, zostali wyeliminowani z gry, szczególnie myślę tu o Stiliczu, o Lewandowskim.
Mecz określany jako hit kolejki, nie wiem, kwietnia, rundy, czy różne tam określenia padały. Trochę rozczarował, myślę, że to w myśl tego powiedzenia z dużej chmury mały deszcz i rzeczywiście nie było tu znowu wielkiego futbolu, nie było wielkich fajerwerków, bardziej wyrachowana walka, więcej taktyki niż finezji, chociaż szczerze powiedziawszy obiecywaliśmy, że ta gra będzie lepsza, no ale boisko to wszystko zweryfikowało, także padł remis, który w dniu dzisiejszym powiedzmy nam niewiele daje, no ale sytuacja jest ruchoma i za 3 tygodnie może być zupełnie inaczej. Także ja mówię, jak meczu nie można wygrać, trzeba ten punkt poszanować, który jest i tak do tego podchodzimy. Szkoda trochę, bo mieliśmy, ja sobie zdawałem z tego sprawę, że w tym meczu będzie decydowała jedna akcja. I mieliśmy tą akcję po świetnym zagraniu Peszki, Siergiej Kriwiec źle trafił w piłkę, to miała być ta meczowa sytuacja. Nie udało się, jest remis i trzeba wziąć ten remis z Krakowa.
Nam może brakowało takiego zmysłu i tej kombinacji ofensywnej. Myślę, to spowodowało, że no, nie było tych dużo okazji, chociaż w pierwszej połowie były. Ten wynik jest sprawiedliwy, chociaż z gry troszeczkę mieliśmy lekką przewagę, można powiedzieć, jeżeli chodzi o grę kombinacyjną i o grę w odbiorze piłki.
Nie było tak wcale, że myśmy byli zadowoleni z punktu. No może było tak, że po prostu i ta pogoda trochę dała się we znaki, może już nie za bardzo było z czego pociągnąć. Zresztą Wisła też za bardzo się nie śpieszyła i nie stwarzała tam wielu sytuacji, także prawda jest taka, bo nawet mnie jako obserwatorowi stojącemu z boku w tym meczu tak mi się wydawało, że oba zespoły panicznie bały się ten mecz przegrać. Panicznie bały się ten mecz przegrać, bo on miał opłakane skutki, porażka w tym meczu i dla nas, i dla Wisły.
Gdybym powiedział, że jestem usatysfakcjonowany, to nie, bo myśleliśmy, prawda, tak samo jak Lech myślał o zwycięstwie. No ale to, co mówię, wszystko weryfikuje boisko, wszystko weryfikuje to, co się działo podczas 90 minut i powiedziałem, że ten wynik można zaliczyć do sprawiedliwych, a pełni Satysfakcji na pewno nie mamy.
No, póki piłka jest w grze, to jest wszystko możliwe. No, popatrzmy też, jakie mecze ma Wisła, no bo ja wiem, że Wisła to jest klasowy zespół i każdy tutaj w Krakowie, widząc 4 punkty przewagi, śpi spokojnie, ale Wisła jeszcze jedzie do Legii i gra mecz z Cracovią, co prawda na suchych stawach, ale jako gość, także ja sobie zdaję z tego sprawę, że my już błędu nie możemy popełnić i to jest pewnik i my sobie z tego zdajemy sprawę. Natomiast prócz tego, że my nie możemy błędów popełnić, musimy liczyć na to, że jakiś mega błąd popełni Wisła. Ale piłkarz nie takie sytuacje widziała, nie takie sytuacje się zdarzały, także zobaczymy 15 maja, jak to będzie wyglądało.
Znaczy w tej sytuacji możemy odwrócić pytanie, że my też czekamy na potknięcie Lecha, prawda? Ja myślę, co jest najważniejsze dla nas w tej chwili, że tą przewagę utrzymaliśmy i trzeba kontynuować. Oczywiście walka o mistrzostwo będzie trwała do końca.